Witajcie! W tym wideo pokażemy Wam najstarszą Biblię, bardzo stary obraz, a w zasadzie jego pozostałości i inne odkrycia, które bardzo interesują współczesnych historyków. Zanim zaczniecie oglądać, nie zapomnijcie zasubskrybować naszego kanału i nacisnąć ikony dzwonka, aby niczego nie przegapić. Ilość odkryć, które każdego roku mają na swoim koncie archeolodzy, jest dosłownie niezliczona. Co ciekawe, większość z nich ma dość przyziemne i praktyczne przeznaczenie. Istnieją jednak znaleziska, których cel budzi zażarte spory wśród naukowców. Właśnie o nich dziś porozmawiamy. Egipski dysk z alabastru. Na początku naszej listy odkryć znajduje się to, które trafiło do holenderskiego Muzeum Archeologicznego. Mowa o alabastrowym dysku ważącym siedemdziesiąt pięć kilogramów. Naukowcy wiedzą o jego istnieniu od ponad dwustu lat, ale wciąż nie mają pojęcia, do czego był on kiedyś wykorzystywany. Jedyne, czego eksperci są pewni, to fakt, że znalezisko to pochodzi z kultury starożytnego Egiptu. Jak zakładają egiptolodzy, głównym przeznaczeniem dysku były rytualne pochówki i kontakt z bogami. Cóż, najwyraźniej jeśli coś jest niezrozumiałe, zwykle tłumaczy się to właśnie religią i różnymi rytuałami. sześć kilogramów czystego złota. Historia tego skarbu zaczyna się w niewielkim miasteczku Panagiuriszte i, jak to zwykle bywa, został on znaleziony przypadkowo przy okazji zupełnie innych prac. Bracia Dejkow mieli małą firmę, w której produkowali cegły i wyrabiali do tego glinę. Jeden z braci przypadkowo trafił łopatą na coś metalowego. Jako że w ziemi nie powinno być nic takiego, zaczął ostrożnie wyciągać przedmiot. Początkowo nie wiedział, że jest on wykonany ze złota. Miał kształt rogu, a po oczyszczeniu z brudu zaczął charakterystycznie połyskiwać. Dopiero wtedy bracia zdali sobie sprawę, że to kosztowna rzecz, w dodatku cenna dla archeologów. Jeden z mężczyzn stwierdził, że wróci na miejsce i zacznie kopać dalej. Niemal natychmiast trafił na kolejny przedmiot, a potem na jeszcze następny. Łącznie bracia odkryli dziewięć niesamowitych rzeczy. Według ustaleń historyków dawniej na tych terenach mieszkały plemiona trackie. Specjaliści wciąż jednak zastanawiają się, kto stworzył te unikatowe przedmioty. Ogólnie uważa się, że to dzieło starożytnych greckich jubilerów, a trafiły one na tę ziemię poprzez handel. Przybliżony czas produkcji to trzeci-czwarty wiek przed naszą erą. Złote przedmioty przedstawiają greckich bogów i postaci z mitologii. Bracia oddali znaleziska archeologom. Trafiły one do Narodowego Muzeum Historycznego w Sofii.
Konopie ze starożytnej Judei. W czasie wykopalisk archeologicznych w Izraelu naukowcy odkryli tajemniczą rzecz na ołtarzu w starożytnej świątyni. Jej analiza z wykorzystaniem nowoczesnych technologii wykazała, że to coś zawiera konopie indyjskie i kadzidło. Co ciekawe, najprawdopodobniej substancje psychoaktywne odgrywały kluczową rolę w rytuałach odprawianych w Królestwie Judy. W tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym trzecim roku w Beer Szewie, mieście położonym w południowej części Izraela, archeolodzy ujawnili nieznane wcześniej religijne ołtarze wapienne. Znaleźli tam pozostałości konopi indyjskich i kadzidła, co wskazuje właśnie na ich wykorzystanie do celów religijnych w starożytnej Judei. Według archeologów to ogólnie pierwszy dowód używania konopi do celów religijnych na całym starożytnym Bliskim Wschodzie. Naukowcy ustalili, że substancją znajdującą się na małym ołtarzu o wysokości czterdziestu centymetrów jest po prostu marihuana zmieszana z nawozem, który był używany do ogrzewania. Tymczasem substancja znaleziona na drugim ołtarzu o wysokości pięćdziesięciu centymetrów to kadzidło zmieszane z tłuszczem zwierzęcym wykorzystywanym do odparowywania. Konopie indyjskie były częścią praktyk religijnych, a pozostałości kadzideł dodatkowo pozwoliły lepiej zrozumieć, jakie substancje były używane do ich produkcji w Królestwie Judy. Iran Ari, szef oddziału archeologii epoki żelaza w Muzeum Izraela w Jerozolimie, powiedział, że nie jest to pierwszy przypadek w kulturze, kiedy do rytuałów używa się roślin halucynogennych. Ich działanie, rzecz jasna, przyczyniło się do wejścia w określony stan. Według Ari ujawniło to nowe aspekty religii żydowskiej. Stumetrowy podziemny korytarz. Meksykańskim naukowcom udało się natomiast znaleźć wejście do podziemnego korytarza pod świątynią pierzastego węża Quetzalcoatla, gdzie ich zdaniem mogą znajdować się groby starożytnych indyjskich władców. Świątynia Pierzastego Węża znajduje się w Teotihuacan. Naukowcy musieli kopać przez blisko osiem miesięcy, zanim udało im się odkryć przejście. Eksperci ustalili, że długość tunelu wynosi sto metrów, a znajduje się on zaledwie pięć metrów od budynku świątyni. Przejście zamknięte między dwusetnym a dwieście pięćdziesiątym rokiem naszej ery nie zostało jeszcze oczyszczone. Możliwe, że mieszkańcy Teotihuacan sami zablokowali korytarz, bo ukryli tam coś ich zdaniem cennego. Skaner laserowy i inne profesjonalne urządzenia pozwoliły jak dotąd na sprawdzenie jedynie pierwszych trzydziestu sześciu metrów tunelu.
Dalej przejście blokuje jeszcze kilka przeszkód. Wejście ma kształt kwadratu o boku czterech metrów. Wykopano około dwóch i pół tony ziemi, a podczas prac znaleziono przedmioty takie jak starożytne naczynia, artykuły gospodarstwa domowego, figurki, dzbanki i wiele innych. W sumie odkryto ich ponad pięćdziesiąt tysięcy. Z badań geofizycznych wynika, że korytarz może łączyć kilka dużych sal lub wiele sekretnych pomieszczeń. Dopóki jednak przejście nie zostanie całkowicie oczyszczone, można się tego jedynie domyślać. Obraz, który leżał w ziemi przez siedem wieków. Eksperci w wykopie technicznym ujawnili starą ziemiankę, której powstanie datuje się na czternasty wiek. W środku odkryto też fragmenty wykorzystanych tkanin i cienką drewnianą płytę. Według naukowców to nic innego jak starożytne płótno, które pełniło rolę dekoracji mieszkania. Szef oddziału archeologicznego Azowskiego Muzeum Historyczno-Archeologicznego Andrzej Masłowski twierdzi, że takie znalezisko było pierwszym w jego karierze. Wcześniej widział jedynie freski ścienne i ozdobne kafelki. Można przyjąć, że odkryty obraz miał wymiary trzydzieści na trzydzieści centymetrów, a przedstawiono na nim kwiaty i pędy roślin. Zachowały się bowiem malowidła niektórych liści. Obraz leżał w dole na głębokości około półtora metra. W trakcie prac naukowcy odkryli kilka fragmentów o wielkości monety z widoczną czerwoną farbą. W tej chwili lokalni konserwatorzy zajmują się odkryciem. Nie wykluczają, że rysunek zostanie częściowo odrestaurowany. Jego czternastowieczny autor pozostaje nieznany. Figura z muzeum w Peru. Większość nietypowych figur to abstrakcyjne wyobrażenia żywych istot, ludzi czy zwierząt. W tym przypadku wszystko wydaje się jednak znacznie bardziej skomplikowane. Widzimy tutaj człowieka, który trzyma w rękach nic innego jak kierownicę, a przed nim stoi dziwna rzecz. Co zaskakujące, naukowcy nie starają się dowiedzieć czegoś o tym znalezisku, a wręcz je ignorują. To oczywiście jedno z wielu odkryć, których nie wyjaśniono, ale które tłumaczy się kwestiami religijnymi. Nasza historia pełna jest jeszcze tajemnic i zagadek. Niestety, na pewno duża część z nich nigdy nie zostanie rozwikłana. Ewangelia Barnaby. Cała księga została napisana w języku asyryjskim, starożytny dialekt aramejski. To, co najważniejsze, to zawarta w niej Ewangelia Barnaby, jednego z uczniów Chrystusa, który podróżował z apostołem Pawłem. Wyniki badań wykazały, że wiek tego znaleziska wynosi od tysiąca pięciuset do dwóch tysięcy lat. Oznacza to, że ta księga rzeczywiście mogła zostać napisana jeszcze w czasach Jezusa Chrystusa. Teraz starożytna Biblia przechowywana jest w Muzeum Etnograficznym w Ankarze. Jej strony wykonano ze skór zwierzęcych i z czasem zaczęły one czernieć, przez co nie można przeczytać całego tekstu.
Pomimo swojego bardzo tajemniczego pochodzenia, ta wersja Biblii wywołała prawdziwą burzę w Watykanie, bo w swojej treści obala to, czego naucza Kościół. W tekście Barnaby istnieje co najmniej pięć niezgodności z tekstem biblijnym przyjętym na Soborze Nicejskim. Po pierwsze, twierdzi się w niej, że Jezus nie był Synem Bożym, ale prorokiem. Ponadto z tekstu wynika, jakoby Jezus wstąpił do nieba żywy, a nie został ukrzyżowany, bo jego miejsce na krzyżu zajął Judasz Iskariota. Co zaskakujące, Watykan oficjalnie uznaje fakt, że w trzysta dwudziestym piątym roku naszej ery głosowano nad Ewangeliami, a niektóre informacje z nich zostały ocenzurowane. Być może wśród niezatwierdzonych dzieł znalazła się też Ewangelia Barnaby, której tekst znaleziono potem w Turcji. Eksperci ustalili, że księga jest oryginalnym wydaniem liczącym sobie ponad tysiąc pięćset lat. Tekst wskazuje również, że niebawem na świecie pojawi się ostatni islamski prorok. Watykan zamierza przeprowadzić bardziej szczegółowe badania Ewangelii Barnaby, w których wezmą udział katoliccy i tureccy specjaliści. Uważa się, że na Soborze Nicejskim Kościół katolicki ocenzurował Ewangelie, które były częścią oryginalnej Biblii, a w szczególności usunął z niej właśnie Ewangelię Barnaby. Swoją drogą dzisiejsza wartość tej Ewangelii to potwierdzenie jej autentyczności. Wycenia się ją na około dwadzieścia osiem milionów dolarów. Największa i najstarsza budowla Majów. Przyjmuje się, że między tysięcznym a trzysta pięćdziesiątym rokiem przed naszą erą Majowie budowali małe wioski. Odkrycie amerykańskich naukowców z University of Arizona w regionie Tabasco w Meksyku, w pobliżu granicy z Gwatemalą, podważa jednak tę teorię. Na Aguada Fenix specjaliści odkryli bowiem ukrytą pod ziemią sztuczną platformę o wymiarach tysiąc czterysta trzynaście metrów z północy na południe i trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć metrów ze wschodu na zachód, podniesioną na dziesięć do piętnastu metrów. Od platformy odchodzi dziewięć szerokich dróg. Ten kompleks udało się zobaczyć dzięki wykorzystaniu lidaru, czyli technologii teledetekcji z powietrza za pomocą laserów. Umożliwia to uzyskanie informacji o obiektach ukrytych pod ziemią. Wcześniej platforma nie została ujawniona, bo jej ogromna i płaska powierzchnia wtopiła się w naturalny krajobraz. Dzięki lidarowi widać jednak, że choć stara, to dobrze zaplanowana przez Majów konstrukcja. Archeolodzy poprzez datowanie radiowęglowe potwierdzili, że kompleks zbudowano między tysięcznym a osiemsetnym rokiem przed naszą erą, co czyni go najstarszą budowlą kultury Majów, a przy okazji największą. Pod względem wielkości wygrywa ona z piramidami i pałacami, nawet z późniejszych okresów.
Odkrycie naukowców skłania do nowego spojrzenia na kształtowanie się cywilizacji Majów. Zdaniem badaczy w tym czasie Majowie nie mieli jeszcze jasnej struktury społecznej, ale posiadali szeroką wiedzę z zakresu architektury i budownictwa. To wszystko na dziś. Jeśli dowiedzieliście się czegoś nowego i było to dla Was ciekawe, możecie polubić to wideo i zasubskrybować nasz kanał. Do zobaczenia wkrótce!